Wniosek z poprzedniego przykładu zostawiam, ponieważ identyczny wniosek otrzymamy w tym przykładzie, dlatego że w całym zadaniu uzasadniamy, że nie istnieje trójkąt o bokach długości x, y, z. Zacznijmy więc rozwiązanie od wyznaczenia długości odcinków x, y, z. Poszukajmy na początek wspólnego mianownika dla tego ułamka i tego ułamka. To będzie liczba cztery, więc tutaj muszę pomnożyć przez dwa, tutaj przez dwa. Stąd otrzymam dwie czwarte odjąć jedna czwarta. W mianowniku natomiast mamy odejmowanie kolejnych dwóch ułamków i tutaj wspólnym mianownikiem będzie liczba dziesięć. W liczniku tego ułamka otrzymamy wynik równy jedna czwarta, w mianowniku natomiast jedna dziesiąta. I teraz dzielenie ułamków zamieniamy na mnożenie przez odwrotność. Ułamki skracamy, otrzymujemy pięć drugich. To się równa dwie całe i jedna druga. Następnie tutaj, w tym działaniu, zamienimy liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. Robi się to w ten sposób, zobacz. Wymnażasz dwójkę z piątką, otrzymujesz wynik równy dziesięć i dodajesz jeszcze licz-, liczbę z licznika. Stąd mamy jedenaście piątych. jedenaście piątych. Od tego odejmujemy jedną czwartą. W mianowniku identycznie. Tu mamy liczbę mieszaną, zamieniamy ją na ułamek niewłaściwy. dwa razy dwa to cztery, dodać jeden to pięć. Teraz wracamy do tego działania i szukamy wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem będzie liczba dwadzieścia. Natomiast wspólnym mianownikiem w tym działaniu będzie liczba cztery. W liczniku z tego działania otrzymamy trzydzieści dziewięć dwudziestych, a z tego działania otrzymamy dziewięć czwartych. No i teraz korzystamy z mnożenia przez odwrotność. Skróćmy jeszcze ułamki. Tutaj przez trzy mogę skrócić.
W ostatnim działaniu tu mam liczbę mieszaną, tu mam liczbę mieszaną. Obie liczby mieszane zamieniam na ułamki niewłaściwe. Następnie szukam wspólnych mianowników. Tutaj otrzymam sześć, czyli tą liczbę muszę pomnożyć przez dwa, tą przez trzy. Tutaj wspólnym mianownikiem będzie liczba dwanaście. No i teraz wykonuję dzielenie, mnożąc przez odwrotność. Skracam. I taki jest wynik. I teraz zauważ, że ta liczba i ta liczba jest mniejsza od jeden. Czyli to są dwa krótsze odcinki. Jeżeli zsumujemy te odcinki, to na pewno wynik będzie mniejszy od dwa i jedna druga, czyli od dwa przecinek pięć. Bo zobacz, jak dodajesz dwie liczby mniejsze od jeden, no to wynik musi być na pewno mniejszy od dwa, a tym bardziej mniejszy od dwa i jedna druga. Więc nie musimy tutaj dodawać, szukać wspólnych mianowników i podawać dokładnego wyniku, tylko na tej podstawie stwierdzamy, że ta suma jest mniejsza od najdłuższego odcinka, a stąd wniosek, że suma, że skoro suma długości dwóch krótszych odcinków jest mniejsza od najdłuższego odcinka, to na mocy twierdzenia o nierówności trójkąta możemy stwierdzić, że taki trójkąt nie istnieje, co kończy dowód.